Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie w Kętrzynie. Znajdujemy się przed szpitalem powiatowym. Witam przede wszystkim pana ministra, wiceministra zdrowia Waldemara Kraskę oraz panią senator Małgorzatę Kopiczko. Pani senator jest naszym częstym gościem, ponieważ jest senatorem ziemi kętrzyńskiej. Pan minister już dwukrotnie, po raz drugi dzisiaj gości w Kętrzynie i czujemy to wsparcie i pani senator, pana ministra. Dzisiaj mamy przyjemną okoliczność, przyjemną sprawę dotyczącą przekazania tego ambulansu, który stoi za naszymi plecami. Jest to nowoczesna karetka, dobrze wyposażona. Wartość ponad pół miliona złotych, w całości sfinansowana ze środków Ministerstwa Zdrowia.
Szanowni Państwo, ja wszystkim dziękuję za zaproszenie na to symboliczne przekazanie tego ambulansu medycznego. Ja przypomnę, że to już jest trzecia edycja, w której przekazujemy tym razem sto dwanaście ambulansów na terenie całego kraju. W sumie już przekazaliśmy ponad czterysta dwadzieścia nowoczesnych, bardzo nowoczesnych ambulansów medycznych, które, które także są przystosowane do mm, obsługiwania pacjentów zakażonych koronawirusem. To myślę, że w tym okresie, a niedługo będzie praktycznie już dwa lata, kiedy zmagamy się z pandemią, myślę, że jest bardzo ważne. Te ambulanse trafiają w różne miejsca. W tej ostatniej edycji chcieliśmy, aby właśnie trafiły do mniejszych jednostek ratownictwa medycznego, nie do dużych stacji, tylko do właśnie do takich mniejszych, gdzie jest kilka karetek, gdzie wiemy, że te potrzeby, jeżeli chodzi o wyposażenie, o wyeksploatowanie już tych, tych ambulansów jest zdecydowanie duże. Chcemy i mam nadzieję, że to nam się uda, żeby średni wiek karetki w Polsce wynosił pięć lat, tak jak jest to w wielu krajach Europy Zachodniej, ponieważ wiemy, że czas dotarcia, niezawodność tego sprzętu jest bardzo ważne dla pacjenta, do którego ta karetka jedzie, ale myślę, że także że dla załogi, y, która także w tej karetce jeździ, ona musi mieć i tylko, nie tylko komfort, ale mieć takie wyposażenie, że ta karetka po prostu czasem zastępuje S O R czy też izbę, izbę przyjęć. W tym rozdaniu, w tym, z tych stu dwunastu karetek dziesięć trafiło na Warmię i Mazury. To myślę, że jest bardzo duża ilość. Pięć trafiło na same Mazury i tutaj ukłon w stronę pani senator, bo rzeczywiście to jest jej zasługa, jej dziecko, że te karetki właśnie trafiają do takich szpitali jak w Kętrzyn. Przed chwilą byliśmy w Olecku, gdzie też ta karetka nowa jest naprawdę dobrze przyjęta i myślę, że zdecydowanie odciąży także szpital, żeby taki nowy sprzęt kupować.
Pani senator jest takim dobrym duchem Mazur. Tutaj rzeczywiście trafiają wiele cennych inicjatyw, nie tylko inicjatywy ze służby zdrowia, akurat mi bardzo bliskie, ponieważ pracuję w Ministerstwie Zdrowia i wiem, że wiele cennych inicjatyw, szczególnie teraz w dobie kowida, trafiło do szpitali w województwie warmińsko-mazurskim. Szpitale, które rzeczywiście zostały doposażone w wiele sprzętów, czy to w tomograf komputerowy, czy w aparaty <clears throat> U S G, czy to też są kardiomonitory, aparaty do masażu klatki piersiowej. Wiele, wiele sprzętu tutaj trafiło i myślę, że ten sprzęt będzie i służy dobrze wszystkim mieszkańcom tego okręgu. Proszę Państwa, parlamentarzyści, którzy są z poszczególnych okręgów, oczywiście zabiegają o to, żeby ten sprzęt trafił tutaj i warto o nich pamiętać, bo to, że tutaj akurat dzisiaj trafia ta karetka, to nie jest przypadek. Tak jak powiedziałem, to są zabiegi, to są, to są także pewne starania, ale oczywiście nie jest tylko tak, że senator czy poseł chce, żeby ta karetka tu trafiła. My, my także badamy, czy są takie potrzeby, czy to jest racjonalny wydatek, czy ta karetka rzeczywiście tu będzie wykorzystana w sposób maksymalny, optymalny i tak się dzieje. Rzeczywiście w tym rozdaniu te karetki trafiają do tych małych ośrodków i myślę, że będą e, służyły, aby poprawić bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców tu akurat powiatu kętrzyńskiego. Myślę, panie starosto, że to nie jest takie także ostatnie nasze słowo z panią senator, że myślę, że jeżeli oczywiście pan jeszcze kiedyś mnie tutaj zaprosi, bo już jestem drugi raz faktycznie, bardzo chętnie tu przyjadę i, i będziemy ewentualnie coś jeszcze przekazywać, bo myślę, że potrzeby są jeszcze dość spore. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, chciałabym serdecznie podziękować panu ministrowi Waldemarowi Krasce za obecność dzisiaj na Mazurach. A dzisiaj na Mazurach rozpoczęliśmy dzień w Ełku w składnicy Rządowej Agencji Rezerw Materiałowych, gdzie podsumowane zostało zaopatrzenie medyczne województwa warmińsko-mazurskiego w sprzęt niezbędny do właśnie walki z COVID dziewiętnaście. I tu, proszę Państwa, chciałabym podziękować panu ministrowi za to trudną walkę w ostatnim czasie z tą pandemią, ale za to, że mogliśmy tak naprawdę współpracować, mogliśmy konsultować nasze potrzeby i problemy ośmiu mazur-, mazurskich szpitali i dzięki naszym działaniom, wspólnym działaniom również samorządowców. Tu dziękuję serdecznie panu staroście kętrzyńskiemu za tę interwencję, za to, za pokazywanie tych potrzeb, które są bliskie mieszkańcom. I dzięki temu udało się do tych szpitali pozyskać cztery karetki. Dzisiaj oddaliśmy karetkę w Olecku, przekazaliśmy teraz w Kętrzynie, jeszcze w Mrągowie, a w niedługim czasie również trafi karetka do Ełku. Ale to są nie tylko karetki.
To jest też wiele sprzętu medycznego niezbędnego do ratowania zdrowia i życia mieszkańców, nie tylko chorych na COVID, ale również chorujących na inne choroby. To jest sprzęt specjalistyczny, dzięki któremu możemy ratować ludzkie życie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Życzę, aby ta karetka jak najlepiej służyła mieszkańcom naszego regionu, żeby ratowała życie skutecznie i życzę, aby ta choroba, ta czwarta fala, która zbliża się do nas tak nieubłaganie, jest już faktem, żeby nie była dla nas zbyt uciążliwa. W związku z tym taki mój apel dzisiaj już po, powtarzałam w Ełku, jeszcze raz tu powtarzam w powiecie kętrzyńskim. Proszę Państwa, szczepcie się, szczepcie się dla swoich rodzin, dla siebie, dla otoczenia, bo to jest bardzo ważne i widzimy, że lżej się przechodzi tą chorobę, gdy się zaszczepimy. I jeszcze, proszę Państwa, w tym miejscu, bo widzimy po drodze, co dzieje się na granicy, również chciałabym serdecznie wyrazić wsparcie tutaj w imieniu, myślę, nas, nas wszystkich tu obecnych, wsparcie dla naszych żołnierzy, dla Wojsk Ochrony Pogranicza, Wojsk Obrony Terytorialnych, wszystkich służb, które są, proszę Państwa, na granicy. Dzisiaj mieliśmy w Rządowej Agencji Rezerw Materiałowych okazję zobaczyć kontenery. Tam również był pan prezes agencji Michał Kuczmierowski, który był przy przekazaniu na granicę kontenerów socjalnych, które będą zabezpieczały żołnierzy podczas ich tu, tam trudnego, tak można powiedzieć, trudnej służby i takiego trudnego boju. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego naszym żołnierzom i liczymy i czekamy na to, że ten impas jak najszybciej się skończy i bezpiecznie wrócą do domu. Dziękuję bardzo.
Ten ambulans uzupełnia, kompletuje nasz tabor sanitarny. Jest to szósty nowoczesny ambulans w zespole Zintegrowanego Ratownictwa Medycznego naszego szpitala i w tej chwili mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że mieszkańcy powiatu kętrzyńskiego są bezpieczni. Przyjadą do nich dobrze wyszkoleni ratownicy w świetnie wyposażonych ambulansach.
Organizacja służby zdrowia na poziomie powiatu, na poziomie szpitala powiatowego to bardzo trudny i żmudny proces, dlatego cieszy nas każdy dodatkowy sprzęt, każde dodatkowe wyposażenie, w które inwestujemy w kadrę, ale też i wyposażenie medyczne. Ratownicy medyczni jest to ta grupa zawodowa, która pierwsza jest na miejscu zdarzeń wśród osób chorych, więc dysponując nowoczesnym, dobrze wyposażonym sprzętem, uważamy, że to pod, pod, podnosi jakość i wartość, podnosi przede wszystkim jakość ochrony życia i zdrowia naszych mieszkańców, mieszkańców powiatu kętrzyńskiego.